Na rozmowę zaprasza niemiecka centrala turystyki.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast. Dzień dobry, dobry wieczór. To jest podcast Wysokich Obcasów. W ramach naszego cyklu rozmów o tematyce podróżniczej zazwyczaj odwiedzamy miejsca takie, mam wrażenie, dość oczywiste. One są wprawdzie odległe, dalekie, ale zawsze no, trafi się wśród słuchaczek i słuchaczy ktoś, kto albo tam był, albo przynajmniej ma nadzieję się tam kiedyś wybrać. Tajlandia, Hongkong, Chile, Peru, Kanada. Dzisiaj mam wrażenie, że Państwa trochę zaskoczymy, bo dzisiaj odwiedzimy Zagłębie Ruhry. A naszym przewodnikiem po tym rejonie będzie Bartosz Wieliński, szef działu zagranicznego Gazety Wyborczej i wicenaczelny tej gazety, dziennikarz, publicysta, autor książek. Nazywam się Kamila Kalińczak, zapraszam Państwa na podcast. Wysokie Obcasy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Miło Cię gościć. Przyznam szczerze, że kiedy się dowiedziałam, że będziemy rozmawiać o Zagłębiu Ruhry, w dodatku w kontekście kulturalnym i podróżniczym, no to sama się zdziwiłam. Mówię, że Państwo się zdziwią, a ja sama się zdziwiłam, bo w mojej głowie jednak Zagłębie Ruhry kojarzy się wyłącznie z przemysłem i to w dodatku takim ciężkim, absolutnie nie zachęcającym do turystyki, w dodatku jeszcze rozrywkowej, ale wiem, że Ty masz na ten temat zupełnie inne zdanie.
Tak, to jest chyba tak jakby powiedzieć mieszkańcom środkowej Polski, że jedziemy spędzać trochę fajnego, wolnego czasu na przykład do Zabrza albo do Rudy Śląskiej, tak, czy gdzieś w okolice mojego heimatu.
Albo, no właśnie, na Śląsk.
No, Zagłębie Ruhry jest zaskakującym miejscem, kolorowym, niesamowitym, w które wpompowano mnóstwo pieniędzy, żeby funkcjonowało już inaczej niż dawniej, czyli już nie było miejscem ciężkiego przemysłu, tylko było miejscem właśnie kultury, przemysłu kreatywnego, miejscem wymiany idei. To się udało, to się nie udało, to możemy oczywiście dyskutować, czy skutki właśnie zamknięcia przemysłu ciężkiego, w ogóle w Niemczech już nie ma żadnej kopalni węgla kamiennego od kilku lat, kilka lat temu zamknięto ostatnią, to będę z wielką pompą i łzami górników, które w zupełności oczywiście rozumiem. Pytanie jest, jest, czy tam to się powiodło, czy nie. W Zagłębiu Ruhry jest bieda, jest trochę zaniedbania, są problemy oczywiście stworzone przez no, imigrantów, którzy się no, nie do końca integrują z niemieckim społeczeństwem, no ale no, mimo wszystko Niemcy stają na głowie, żeby nie ta historia Zagłębia Ruhry, no, prawie dwustuletnia, nie skończyła się z zamknięciem ostatniego szybu w kopalni, żeby trwała dalej i żeby tą starą strukturę no, napełnić nowym życiem. I to naprawdę warto zobaczyć, bo to inspiruje, pokazuje, że niemożliwe jest możliwe. I zawsze jak jeździłem Zagłębia Ruhry, to denerwowałem się myśląc, czemu na taką skalę nie potrafimy działać na Górnym Śląsku. Ja jestem Ślązakiem, bardzo mocno związanym z moją małą górnośląską ojczyzną, czyli z tak zwanym Heimatem. I jeszcze jako dziennikarz w Katowicach patrzałem ze wściekłością, jak złomiarze, czyli tacy po prostu gangi takich złodziei kradnących złom, wyrywających metalowe elementy z wszystkiego, czego się dało, po prostu rozbierali szyby kopalniane, budynki stuletnie z jakąś kapitalną historią, jak te wszystkie obiekty związane z przemysłową przeszłością regionu, w którym się wychowałem, po prostu znikały. Przy zupełnej takiej bierności władz samorządowych, władz wojewódzkich, no po prostu wszyscy machali na to ręką, zamknęli kopalnię, to niech ta kopalnia teraz zniknie, a ta kopalnia była po prostu symbolem miejsca, integrowała jakąś lokalną społeczność, no i nagle ona faktycznie znikała. A w Niemczech w takich miejscach robiono muzea, galerie, hale wystawowe, obiekty, które służyły potem na przykład do sportu. No, jest taki park w Duisburgu, w którym po ścianie dawnego wielkiego pieca na przykład mogą się wspinać ludzie, którzy lubią właśnie ścianki i korzystają po prostu w zupełnie niesamowity sposób.
Mhm.
No, w jednym takim, w jednej wielkiej wieży ciśnień jest basen dla płetwonurków. Ludzie tam po prostu chodzą z akwalungami, nurkują i wieża ciśnień stoi, tak jak stała, jest dalej symbolem przestrzeni. No musicie Państwo sobie wyobrazić, jak wygląda kopalnia, czy jak wygląda huta. To jest wielki obiekt, który po prostu wystaje mocno do góry, który widać z daleka i, i wpisuje się po prostu w przestrzeń, świadomość ludzi. Kiedy on znika, no to tak jakby się coś po prostu wygumkowało z ludzkiego otoczenia, więc te wieże, te szyby dalej stoją, tylko służą po prostu innym celom i to w Zagłębiu Ruhry jest po prostu piękne.
No właśnie wspomniałeś o tym rozmachu, no bo myślę, że my tutaj z perspektywy nawet Polski już coś wiemy, już coś widzieliśmy, jeżeli chodzi o rewitalizację takich przestrzeni kiedyś przemysłowych, no bo wiadomo, że można popatrzeć sobie na nie w Łodzi, w Warszawie można sobie zajrzeć do Konesera, to kiedyś były no jednak przemysłowe przestrzenie i widać te pozostałości, tu jakieś szyny, tam jakieś coś, natomiast ja czytałam jeden z twoich tekstów właśnie na temat tego, w jaki sposób robi się to w Zagłębiu Ruhry, no i rozumiem, że to są gigantyczne pieniądze, zapadła mi szczególnie w pamięć twoja opowieść o podwieszonej ziemi na wysokości takiej i w skali takiej, która faktycznie mogłaby imitować to, co widzą astronauci. Wszystko w myśl z jednej strony, jak rozumiem, kultury, ale z drugiej strony no chodzi chyba jednak o to, żeby nie było jakiejś takiej pustki po zamknięciu tych kopalni, które to zamknięcie musi się odbyć, bo no, mamy pewne wytyczne z Unii Europejskiej, ze świata, chodzi o redukcję emisji C O dwa. No ten rozmach faktycznie wygląda na niebywały.
Rozmach jest niebywały, bo działy się niebywałe rzeczy. W pewnym momencie trzeba było podjąć decyzję, co robimy z przemysłem ciężkim i jak z tego wyjść bez po prostu uszczerbku społecznego. Bo najprościej powiedzieć, że okej, zamykamy kopalnię i na drugi dzień po prostu wszystkie kopalnie są zamknięte, ludzie są na wypowiedzeniu, jakieś zasiłki dostają i nic się właściwie większego z nimi nie dzieje, wegetują sobie, państwo się nimi nie przejmuje. No, tak na przykład próbowano, w podobny sposób próbowano rozwiązywać problemy górnictwa dwadzieścia lat temu. Górnicy dostali odprawę, tam po czterdzieści tysięcy, kupowali sobie samochody za trzydzieści tysięcy i gdzieś te pieniądze po prostu przejadali.
Mhm.
No i, i, i sobie wegetowali. A Niemcy mieli takie podejście do tego tematu, że chcieli przetransformować cały region, tak żeby ludzie no, dostali jakąś przyszłość, tak, żeby ludzie nie uciekali stamtąd, tylko przychodzili nowi ludzie z nowymi pomysłami, jakaś taka właśnie świeża, świeża krew. No i a najważniejsze było też zmienienie takiej narracji o Zagłębiu Ruhry. Zagłębie Ruhry, kiedyś rzeka Rura to był po prostu jeden wielki ściek, tak jak rzeka Rawa w Katowicach swego czasu, po prostu rzeka transmitująca jakieś przemysłowe odpady, ścieki komunalne i w ogóle ach, trzeba było od tego uciekać. Dym, no nieprzyjemny przemysłowy, węglowy po prostu zapach, hałas, ludzie zajmujący się w przemyśle wiedzą dokładnie, o co chodzi i trzeba po prostu to tak przekręcić, żeby ludzie powiedzieli, no coś tam się faktycznie niesamowitego stało, pojedźmy, zobaczmy, może pomyślmy, żeby tam się przenieść, bo jest taniej, bo jest fajniej niż w innych częściach kraju i wpakowano faktycznie miliardy marek w to, żeby te wszystkie projekty zrobić. Stworzono taką instytucję, to się nazywało I B A, czyli Internationale Bauausstellung, Międzynarodowa Wystawa Architektury, Emscher Park, pod kierownictwem takiego geografa, architekta, profesora Gansera, który zrobił wielki konkurs otwarty na zagospodarowanie poszczególnych obiektów, które miałyby jakąś wartość, które należało po prostu ocalić, chronić, zmienić ich przeznaczenie. I właściwie od wschodnich krańców Zagłębia Ruhry po krańce zachodnie, no, rozpoczęto realizację tych wielkich inwestycji. No, perełką jest kopalnia Zollverein w Essen, która została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Rzecz niewyobrażalna, tak? UNESCO to się kojarzy z pięknymi pałacami, nie wiem, z Louvrem, z Wersalem, tego typu obiektami, a tam mamy kopalnię z lat dwudziestych w takim stylu Bauhausu, no, czyli nic szczególnie pięknego, wielkie wieże, taka wielka charakterystyczna wieża wyciągowa nad tymi budynkami i wisi.
Mhm.
Ten cały kompleks został uznany właśnie przez organizację O N Z-owską za, za coś, co trzeba po prostu chronić, pielęgnować jako dorobek kultury całego świata. To się Niemcom udało. Pamiętam, jak no, dwadzieścia lat temu, <laughs> tak, czyli u zarania mojej kariery dziennikarskiej, jak naiwny młody człowiek zadzwoniłem do Ministerstwa Kultury i szukałem tam ludzi, którzy mogliby coś podpowiedzieć, jakby tutaj na przykład można było osiedle Nikiszowiec pod Katowicami wpisać na listę dziedzictwa kulturalnego światowego UNESCO. Nikiszowiec to jest przepiękne miejsce, mam nadzieję, że słuchacze kojarzą, takie górnicze osiedle przy dawnej kopalni Gisze pod Katowicami, całe z cegły, piękny taki właśnie kompleks urbanistyczny z kościołem, z właśnie z kopalnią, która stoi obok, wkomponowana właściwie w ten zespół mieszkalny.
No, na pewno.
No i tam w tym Ministerstwie Kultury po prostu mnie wyśmiali. No wyśmiali mnie w sposób okropny. Panie, walnij pan się w pusty łeb, jak osiedle górnicze, pan będzie na UNESCO. My tu mamy pałace, które czekają na liście, jakieś inne piękne obiekty, kościoły.
barokowe, a pan chce jakieś osiedle górnicze wpisywać. No tutaj ewidentnie zabrakło urzędnikom wyobraźni, pewno wiedzy, a Niemcy po prostu postanowili to zrobić i zrobili. Tak? Bądź realistą, chciej niemożliwego. Tak? Kolejny, kolejny raz ta stara maksyma się sprawdza i w tej kopalni wpisanej właśnie na listę UNESCO w Zollverein działa i restauracja, i działa Muzeum Ruhry poświęcone właśnie przeszłości tego regionu od czasów rzymskich po erę przemysłową. Można zobaczyć, jak działa kopalnia, jak działa nadszybie, jak wagoniki z węglem kursują między tą częścią podziemną kopalni a częścią naziemną. To wszystko robi wielkie wrażenie, jest dopieszczone. Zaraz obok jest Muzeum Designu, też bardzo słynne Red Dot i, i to wszystko dzieje się w Essen. To jest takie miasto, no porównując, takie Katowice, tak, niemieckie. Generalnie nie do końca ciekawe, architektonicznie, no, zniszczone straszliwie podczas wojny, odbudowane też w pośpiechu, czyli to tak nic fajnego, budynki z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, obok taka biurowa, nowoczesna architektura. No i w tym nieciekawym, wydawałoby się, miejscu jest taka perła jak kopalnia Zollverein, tak, i w którą można się właśnie faktycznie zachwycać, która przyciąga ludzi do siebie, są tam rozmaite imprezy kulturalne. Zresztą to było też centrum w dwa tysiące dziesiątym roku wydarzeń, które się określało mianem Europejskiej Stolicy Kultury. Essen zostało Europejską Stolicą Kultury, no ale ten tytuł rozdzielono pomiędzy wszystkie miasta Zagłębia Ruhry. Poszczególne miasta po prostu organizowały rozmaite imprezy w ramach tego wydarzenia. Przechodni był ten tytuł po prostu Stolicy Kultury z jednego miasta do drugiego. Zagłębie przemysłowe staje się stolicą kultury, to w ogóle samo w sobie brzmi szalenie, prawda?
Ja przygotowując się do tej rozmowy znalazłam taki twój artykuł z roku dwa tysiące dziesiątego, kiedy pisałeś o Zagłębiu Ruhry, nazwałeś je Zagłębiem Biedy. To był, podkreślę, dwa tysiące dziesiąty rok jeszcze raz, czyli jedenaście lat temu. Mam wrażenie, że, to znaczy powiedziałeś o tym, że ta bieda jest, wiadomo, że są takie obszary, są takie regiony, gdzie ona jest widoczna, ale mam wrażenie, że jednak ciekawie mimo wszystko zestarzał się ten artykuł, w tym sensie, że dzisiaj no, rozmawiamy jednak o zagłębiu kulturalnym, to znaczy o czymś, co udaje się za uszy wyciągać, a wiemy, że to no, niełatwa materia.
Znaczy, no jedno niestety nie zaprzecza drugiemu. No, problemy społeczne w Zagłębiu Ruhry są potworne. To jest wynik, no cóż, migracji do Niemiec. Ten wielki przemysł potrzebował siły roboczej. Na początku ściągano do pracy Włochów, Greków, Hiszpanów w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, potem Jugosławian, polskich przesiedleńców, tych, którzy wyjeżdżali w ramach tak zwanego łączenia rodzin, potem Turków, potem kolejne nacje, no i nie wszyscy się integrowali z niemieckim społeczeństwem, nie wszystkim się tam powiodło i, i widać wielu ludzi, którzy po prostu żyją gdzieś na krawędzi, tak, tego systemu. Jeszcze nie tylko imigrantów, ale także Niemców. No, Przemysłowe miasta to są, to są znane obrazki, tak? Gdzie byśmy nie pojechali, czy do Francji w okolice Lille, czy do dawnych okręgów węglowych Wielkiej Brytanii, wszędzie widać problemy z funkcjonowaniem po wygaśnięciu właśnie piecy, po zamknięciu kopalni. A na to się nakładają faktycznie jeszcze kwestie z integracją cudzoziemców, tam oczywiście szerzy się też ten okropny, radykalny, fundamentalny islam w niektórych miejscach. No, w Dortmundzie na przykład to jest taka Dortmund, takie jedno z pierwszych dużych miast Zagłębia Ruhry, od, jak się jedzie od, od strony Berlina, no to jest taka siedlisko neonazistów, tam się jakoś zapuścili, zapuścili korzenie i, i całkiem mocno się, się w Dortmundzie trzymają, zadając kłam takim przeświadczeniu, że w Niemczech neonaziści siedzą tylko w byłej N R D, a w zasadzie tylko w Saksonii. Problemów oczywiście jest dużo, no tylko że to jest też miejsce, gdzie w Muzeum Folkwang można obejrzeć po prostu obrazy impresjonistów, modernistów. No, wskażmy jakiś inny okręg przemysłowy, który ma tak kapitalne Muzeum Sztuki Nowoczesnej jak, jak właśnie Essen.
Mhm. I turyści to doceniają, no mówią o tym liczby pokazujące, że tych turystów z roku na rok jest coraz więcej. No wiadomo, że teraz mieliśmy pewnego rodzaju pauzę jednak w podróżowaniu, bo została nas pandemia, ale pauzę mieli wtedy wszyscy. Ty podróżowałeś do Zagłębia Ruhry. Myślisz, że to jest takie miejsce, żeby tam naprawdę pojechać na tydzień i posiedzieć? Czy to trochę za dużo? Bo Niemcy, jak zauważyła nasza realizatorka, zanim weszliśmy na antenę w cudzysłowie, użyła takiego ciekawego zwrotu. Nigdy nie myślałam o tym kraju jako o celu podróży zagranicznych.
Słuchaj, wiesz, no, ja jeździłem służbowo, że tak się wyrażę, nie turystycznie, znaczy starałem się łączyć tak turystykę z wyjazdem na materiał, tak, żeby zrobić z kimś wywiad, jakiś tekst napisać, coś nowego zobaczyć. Nigdy nie było to tak na tej zasadzie, że mam wolne trzy tysiące złotych i gdzie by tu pojechać? Madera, Sycylia czy może Zagłębie Ruhry. To na pewno byłby problem, no ale myślę, że Polacy jeżdżą na zachód, często jeżdżą do Holandii, jeżdżą do Francji, przejeżdżają przez Zagłębie Ruhry i przynajmniej warto zatrzymać się tam na chwilę, przejrzeć mapę tych przemysłowych atrakcji i na przykład spędzić parę godzin w, w Essen, właśnie w kopalni Zollverein, czy przejść się po tym Parku Północnym w Duisburgu, zobaczyć Muzeum Wody w, w Mülheim, wejść do tego gazometru w Oberhausen, czyli wielkiego zbiornika na gaz koksowniczy, w którym właśnie wisi ta ziemia symulująca bardzo realnie to, co widzą kosmonauci z orbity. Tam można windą po prostu wjechać na samą górę i oglądać naszą planetę, tak to, tak jak to widzą. Ma się wrażenie też, że, że, się, że się faktycznie jest no, w kosmosie, patrząc na, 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 na rozmiary tej kuli, na jaką się patrzy, więc tych atrakcji jest tam mnóstwo. No, mamy wielu też rodaków, którzy w Niemczech po prostu już żyją i pracują, tak, i no im jest o wiele łatwiej tam dotrzeć. Z Berlina pociąg jedzie cztery godziny Ktoś mieszka w Kolonii w Düsseldorfie, to właściwie dojedzie tam kolejką podmiejską, S-Bahnem. Do Essen, czy do Gelsenkirchen, czy do Duisburga to jest właściwie rzut beretem. No warto, warto zobaczyć trochę inny świat i no i też właśnie niesamowita jest ta niemiecka tutaj kreatywność, jak zrobić z hałdy no miejsce pielgrzymek ludzi, którzy chcą zobaczyć koniecznie ten tetraeder, taką piramidę z rur, którą wybudowano na szczycie hałdy na przykład w Bottrop. To jest tamtejsza atrakcja turystyczna i to, to także chwyta. No i też trzeba powiedzieć, że takim pomysłem władz tamtej ekipy rządzącej w Zagłębiu Ruhry było stworzenie takiego centrum Zagłębia Kreatywnego. I tam jest mnóstwo przestrzeni biurowej, wyprowadziły się firmy związane z przemysłem ciężkim, jest miejsce, że przyszły inne firmy. I w Zagłębiu Ruhry wymyślono, że tutaj będą ściągać design, będą ściągać gry komputerowe, projektantów mody, grafików związanych właśnie ze sztuką cyfrową.
Startupy.
Tanie miejsce do życia, jeśli chodzi o wynajem powierzchni, tanie, jeśli chodzi o koszta utrzymania. No niesamowity potencjał, niesamowita przestrzeń, no i, i to faktycznie też zaczyna działać. Jednak niemiecką stolicą designu jest Zagłębie Ruhry, tam się właśnie ci ludzie ze sobą spotykają, tak, ściągają do Essen, żeby tam właśnie pracować, a nie na przykład do bardzo drogiego do Monachium czy Hamburga. To są też takie bardzo ciekawe procesy i z nich się też warto uczyć, bo to oznacza, że no, miejsca, które są zapomniane, mają fatalną jakąś taką reputację w społeczeństwie jako brudne, skażone, przemysłowe, głośne, nieciekawe, mogą dostać zupełnie nowe życie i zupełnie pełnić inne funkcje.
Mhm.
To stare mury, czy są mury zamku, czy mury starej fabryki, która ma dwieście lat, no przyciągają ludzi, tak. I
No powiem Ci, że opowiadasz o tych przestrzeniach nieoczywistych turystycznie i rejonach nieoczywistych turystycznie w sposób taki, że ja bym Ci nadała tytuł ambasadora i Zagłębia Ruhry i Śląska. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, za podzielenie się swoimi obserwacjami, refleksjami. Tak jak mówię, obszar zupełnie nieoczywisty turystycznie, widziany po prostu w ten sposób, nabiera zupełnie nowego znaczenia. Także polecam oczywiście Państwu również teksty Bartka, które znajdą Państwo na stronie Gazety Wyborczej. Raz jeszcze bardzo Ci dziękuję. Dziękuję również Państwu.
dziękuję bardzo.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Na rozmowę zaprosiła niemiecka Centrala Turystyki.